Dzień dobry kochani, witajcie. Hmm, nawet nie wiem, jak mam to nazwać. Jak to nagrywam, jest dzisiaj siedemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale już w tym momencie jestem tego osiemnastego, bo wiecie, że czas i przestrzeń tak naprawdę, czas jest tak naprawdę względny i możemy być tam, gdzie chcemy, tam, gdzie tego potrzebujemy i właśnie to się teraz dzieje. Więc ja myślę, że śmiało mogę Wam powiedzieć, że witam Was tego osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w piękną niedzielę, która mm, dla mnie zapowiada się bardzo intensywnie, bo e, prowadzę właśnie w tym momencie, jak to oglądasz, warsztaty w co gramy w relacjach w Birmingham. E, więc jeśli ktoś ma jeszcze ochotę dołączyć, to jak najbardziej zapraszam, e, bo tam naprawdę bardzo dużo się dzieje teraz w tym momencie. Ale dzisiaj przychodzę do Ciebie z dobrymi wiadomościami, że tydzień się kończy, że dzisiaj w Wielkiej Brytanii mamy Dzień Taty. E, możecie go celebrować wspólnie ze swoimi dziećmi. E, że to wszystko, co zrobiłeś dla siebie w tym tygodniu, jest warte tego. I przychodzę jeszcze dzisiaj do Ciebie Ci powiedzieć, że warto. Warto to robić, warto kontynuować. I jeśli mógłbym Cię poprosić, żebyś wziął głęboki wdech i wydech. I zastanowił się, jaka jest jedna najważniejsza myśl tego tygodnia. Jaki jest wniosek tego tygodnia. I poczuj to. Poczuj to, co zrozumiałeś w tym tygodniu. Możesz wysłać wdzięczność do wszystkich osób, które ci to wszystko pokazały. I bądź w tym zaufaniu, że wszystko to, co się zadziało w tym tygodniu, nie było przez ciebie, ale dla ciebie. Żebyś właśnie w tym momencie, w tą niedzielę, wziął ten wdech i powiedział: tak, to wszystko jest dla mnie. Wszystko jest dla mnie, nie przeze mnie. I biorę za to wszystko odpowiedzialność. A co będzie działo się w tym tygodniu? Oczywiście zobaczymy sobie w naszym czytaniu. Pamiętaj proszę, żeby z tego spotkania wziąć wszystko to, czego potrzebujesz. Całą resztę zostaw, bo właśnie może jedno zdanie, które tutaj padnie, odmieni życie innej osoby.
A ty weź to, co twoje i korzystaj, bo właśnie po to to jest. Zobaczmy, co będzie w tym tygodniu nadchodzącym się działo. Zaczynamy od naszych kart wsparcia, które możesz sobie pobrać kompletnie za darmo na mojej stronie internetowej. Możesz sobie je wydrukować i korzystać z nich na co dzień. E, dobrze, jedziemy. Zobaczmy, co się zadziało i co się zadzieje w nadchodzącym tygodniu. Karta wsparcia dla nas wszystkich to uwaga, to uwaga, mamy kartę siły. Siła, która jest bardzo potrzebna w naszym życiu. Siła, która sprawia, że idziemy do przodu. Siła, która sprawia, że rozwiązujemy nasze problemy, bo mamy na to energię. Siła też jest dlatego, że w tym miesiącu, to jest nie dość, że środek roku, to jeszcze środek miesiąca, gdzie mamy i ten nów, i to przesilenie letnie, i ta, tej siły mamy bardzo dużo. I z tego mamy korzystać, bo jesteśmy na tak zwanej fali, na której płyniemy i wykorzystujmy szanse, które przychodzą, bo kolejnej szansy nie będzie takiej samej, bo kolejna może się pojawi, ale takiej samej nie będzie. Więc jeśli nie teraz, to kiedy? Jeśli nie masz tej siły, to tą siłę warto sobie mm, znaleźć, bo ta siła jest w nas nieskończona. Tylko kwestia tego, jak i gdzie my ją znajdziemy. E, I warto się nad tym pochylić i zobaczyć, czy może ten brak siły wynika z naszych decyzji, czy może ten brak siły wynika z osób, które gdzieś tam nas obciążają, czy może ten brak siły po-, w-, wynika z poziomu ciała, że może warto o to ciało zadbać, zadbać o jakąś suplementację, może o zmianę diety, żeby to nasze ciało miało siłę, żeby stanąć do tego wszystkiego. A druga część tej karty mówi, jakkolwiek intensywnie się nie dzieje, jakko, jakiekolwiek decyzje nie podejmiesz świadome, to dasz radę pod warunkiem, że uwierzysz w siebie. Podstawą kreacji jest tak zwana, tak zwana, to jest po prostu wiara. Bo jeśli w to nie wierzysz, to na pewno się nie zadzieje. I tutaj słowa, które usłyszałem w tym tygodniu i które tak bardzo we mnie wybrzmiały, jeśli chodzi o kreację i o to, co chcę dzisiaj też wam przekazać, że jeśli tobie udało się już zobaczyć efekt końcowy tego, o czym marzysz, tego, co już chcesz, to wszechświat to już dla ciebie ma. I tylko kwestia tego, jak i w jaki sposób pozwoli, żeby to do ciebie zeszło. A wiara jest nieodłącznym czynnikiem tego. I tego, kochani, w tym tygodniu wam życzę. E, dobrze, zobaczmy sobie, co dalej. Obok siły. E, obok siły i tej wiary. E, co mamy jeszcze zauważyć? Jakaś rada na ten tydzień dla nas wszystkich. Jakaś rada. No i zobaczcie. <laughs> Jak już uwierzysz, że dasz radę, to to wszystko spada na ziemię. Ja aż mam ciarki, jak to mówię, bo pamiętacie, przed chwilą powiedziałem, że, że wszechświat to wszystko widzi i tylko kwestia tego, jak to, jak to ściągnąć do ziemi. I właśnie to jest ten deszcz obfitości. I to jest klucz tego tygodnia, że jeśli będziesz w stanie zaufania, wiary, kreacji, działania, bo nie tylko wiara wystarczy do tego, ale też działanie, to ten deszcz obfitości jest. Ja już chyba mówiłem to tutaj, jak nie, to chyba na mojej grupie, którą prowadzę codziennie, że ten miesiąc jest miesiącem farta. Tak jakbyśmy dostawali szansę, która pojawia się tylko raz, jeśli ją wykorzystasz, to tak naprawdę otwiera się deszcz obfitości, właśnie taki. I no, nawet zaryzykowałbym powiedzenie, że zdrapki albo jakieś gry losowe, chociaż wiemy, co tam za tym stoi, to warto byłoby troszkę ten los pokusić albo po prostu do niego wyjść, żeby z niego skorzystać. A czemu nie? Bo nigdy nic nie wiadomo. No dobrze, ciekawe. Zobaczcie, nawet kolory się pięknie dobrały. Co dobrego w tym tygodniu? Co dobrego w tym tygodniu nas czeka? Co dobrego w tym tygodniu nas czeka? <laughs> Zobaczcie, mamy naszego Jokera, który zwraca uwagę na to, że może zadziać się dosłownie wszystko. Wszystko. Ja lubię też tą kartę, bo, bo ona oznacza właśnie, że to ty wybierasz, co się z tobą dzieje. To ty wybierasz, w którą stronę idziesz. I to od ciebie zależy, co się będzie działo. Ale oczywiście mamy jeszcze kolejną kartę, która była pod tym. To jest ta Królowa Pentakli. Więc jeśli chodzi o biznesy, na pewno dobry czas na jakieś rozkręcanie nowych działalności, na pewno wykorzystanie tej energii słońca, bo teraz korzystajmy z tej energii. Jak na dworze jest ciepło, jest to słońce, wykorzystujmy to słońce nie tylko do regenerowania swojego ciała, ale też do działania. I wszystko tam, wszystko to, co jest tym słońcem, będzie miało w tym tygodniu taką szansę zaistnienia, olśnienia wszystkich. I ta Królowa Pentakli też mówi o pieniądzach, o tej obfitości, że ta obfitość spłynie do ciebie. Ale zobacz, w momencie, w którym będziesz wierzył, a ta królowa, ona wierzy, ona to już ma, ona już to widzi i z tego korzysta. Więc tego, kochani, wam życzę. Dobrze, zobaczmy kolorek, który nas wspiera w tym tygodniu. Zobaczmy kolor, który jest z nami w tym tygodniu i będzie nas wspierał. Jest to kolor jaki? O, patrzcie, wypadł. Wypadł.
Wypadł i też ma bardzo dużo e, wspólnego z naszą siłą. To jest kolor brązowy. Bronze to nawet nie jest brąz, to jest taki miedziany. Nie wiem dokładnie, jak to nazwać, ale wiecie, widzicie tą kartę i potraficie sobie to wyobrazić. To mamy kolor, który mówi wzmocnij swoje ciało, żebyśmy mieli siłę do tego wszystkiego stanąć. Dbanie o ciało jest jednym z najważniejszych czynników również i kreacji, bo jeśli nie masz siły do tego, żeby stanąć do wszystkiego, co cię spotyka, no to to może się nie zadziać, bo po prostu nie jesteś gotowy w ciele, żeby to wszystko przyjąć. Więc i suplementacja, może jakaś dieta, może jakiś masaż, na pewno by się w tym tygodniu nadał. Dobrze, i na koniec e, myśl pozytywna. Myśl pozytywna na ten cały tydzień. To, proszę Państwa, zobaczmy, moje cudaczki kochane. To co mamy? <laughs> No, no nie mogło być inaczej. Jak już mamy tutaj, mówimy o kreacji, o sile, o obfitości, o działaniu, to na pewno słowo uwierz jest tym kluczowym, które będzie, będzie rozwiązaniem. I powiem Wam na moich doświadczeniach, które jak już tylko wszystko zostanie dopięte na ostatni guzik, Wam opowiem to, e, uwierzcie mi, że naprawdę wszystko jest możliwe. Wszystko. Pod warunkiem, że uwierzysz. Jeszcze pozwólcie, że przeczytam, co tutaj jest. Wokół Ciebie jest magia. Otwórz się na cuda wszechświata. Zwróć uwagę na połączenia i synchroniczność. No czyż to czytanie nie jest tą synchronicznością? Podążaj za swoimi uczuciami i wierz całym sercem. Z powodzeniem realizujemy nasze marzenia, kiedy nasze uczucia są zgodne z naszymi planami. Jeszcze raz to przeczytam. Z powodzeniem realizujemy nasze marzenia, kiedy nasze uczucia są zgodne z naszymi planami. Z tego świętego związku kształtują się właściwe idee, rozkwitają najlepsze relacje, a to, co zamierzasz, łatwo się urzeczywistnia. Wszystko jest, kochani, możliwe. Ja się z tym zgadzam w stu procentach. I tak jak dzisiaj jest sobota, a, a jestem w niedzieli, tak, tak różne rzeczy mogą się zadziać, tylko trzeba sobie na to wszystko pozwolić. Kochani, ja Wam życzę cudownej niedzieli. Ja w tym momencie jestem w Birmingham, więc tak jak Wam powiedziałem, jeśli ktoś ma ochotę dołączyć do mnie, to Was zapraszam, bo może ktoś tego słucha, a jest w okolicy Polish Millennium House, więc jak najbardziej jest to możliwe. W tym tygodniu widzimy się również w przyszłym tygodniu w Szkocji, w Glasgow.
E, na konferencji Szkocja włącza myślenie, na której doktor Hubert Czerniak, Andrzej Kawka, Oskar Dorosz, który był, nasza Beatka Guzak-Macieja, Agnes Kahn, która też już była u nas, czy, czy nasza Ewunia od komórek macierzystych będzie z nami i będziemy wspólnie mogli dzielić się swoją wiedzą, zdobywać ją i wykorzystywać w praktyce. Dlatego jeśli ktoś ma ochotę dołączyć do konferencji w Glasgow, zapraszamy bardzo serdecznie i online, i stacjonarnie, bo wszystko, wszystko jest możliwe. Wszystko jest możliwe w momencie, w którym nasza głowa jest też na to wszystko przygotowana. Życzę Wam cudownego dnia, cudownego tygodnia i do zobaczenia już niedługo. Wszystkiego dobrego.